Pilna reakcja Tuska na słowa Nawrockiego. Premier ostro komentuje działania prezydenta. Donald Tusk odniósł się w czwartek do słów przyszłego szefa kancelarii prezydenta Zbigniewa Boguckiego o rzekomej pułapce na Karola Nawrockiego w postaci ustawy wiatrakowej. Premier podczas konferencji nie krył zaskoczenia i zarzucił nowemu prezydentowi brak komplementarnej wiedzy. Burza o ustawę wiatrakową. Zamieszanie wywołała wypowiedź przyszłego szefa kancelarii prezydenta, który na antenie Polsatu nazwał ustawę wiatrakową nieudolnym sidłem zastawionym na prezydenta Karola Nawrockiego. Zdaniem Zbigniewa Boguckiego, nowa głowa państwa może mieć poważne zastrzeżenia wobec zapisów ustawy, która właśnie trafiła na jego biurko. W odpowiedzi Donald Tusk podczas konferencji prasowej nie ukrywał zdumienia. Usłyszałem sugestię ze strony obozu nowego prezydenta, że nie będzie chciał podpisać ustawy wiatrakowej i się złapałem za głowę, stwierdził premier. Dodał, że mowa o projekcie, który jego zdaniem ma kluczowe znaczenie dla utrzymania niskich rachunków za energię elektryczną dla polskich rodzin. To jest ustawa, która daje szansę, aby ceny prądu w mieszkaniach dla polskich rodzin były utrzymane na możliwie niskim poziomie, bo zamraża na kolejne miesiące ceny prądu i do tego potrzebujemy tej ustawy, mówił Tusk. Donald Tusk mocno o Karolu Nawrockim. Donald Tusk w ostrych słowach odniósł się również do domniemanej niechęci nowego prezydenta wobec podpisania ustawy. Pamiętam, jak prezydent Nawrocki opowiadał, że w trzy miesiące sprawi, że ceny prądu spadną o jedną trzecią. Jeśli pan prezydent myśli, że ceny prądu spadają od uchwał, czy projektów, czy deklaracji pana prezydenta, to znaczy, że nie wie, o czym mówi. Ceny prądu mogą spadać, gdy rząd dopłaci, bo zamrozi ceny, to jest w tej ustawie, albo gdy będzie więcej tanich źródeł energii, i to też jest w tej ustawie, mówił premier. Donald Tusk podkreślił, że projekt ustawy zawiera realne mechanizmy wpływające na ceny energii, między innymi zamrożenie taryf oraz ułatwienia dla rozwoju taniej energii z wiatru. Porównał przy tym Karola Nawrockiego do Andrzeja Dudy.
Jeśli pan prezydent chce tak zacząć, jak zaczął i skończył prezydent Andrzej Duda, czyli kolejnymi wetami, to będzie źle świadczyło o panu prezydencie, ale ja nie mam wpływu na to, co będzie wetował, a co nie. Sobie wystawi świadectwo, ocenił Tusk. Donald Tusk apeluje do prezydenta. Pomagaj, nie przeszkadzaj. Premier zapewnił, że rząd będzie robił wszystko, aby ograniczyć koszty energii dla obywateli. W jego ocenie ustawa, która czeka na podpis prezydenta, to kluczowy krok w tym kierunku. Zwracając się bezpośrednio do Karola Nawrockiego, Donald Tusk wyraził nadzieję na współpracę, choć nie ukrywał obaw. Panie prezydencie, wolałbym, żeby w takich oczywistych sprawach pan pomagał, a nie przeszkadzał, mówił premier. Pytanie tylko, jak na te słowa zareaguje Karol Nawrocki. Być może apel szefa rządu sprawi, że nowy prezydent zdecyduje się podpisać tak kluczową i ważną dla Polaków ustawę, jak ustawa wiatrakowa.